Bajkowykompas zaprasza.
Cześć, mali odkrywcy! Dziś spotkamy kogoś wyjątkowego. W samym sercu magicznego lasu rośnie wielkie, mądre drzewo, które zna wszystkie pory roku. To Pan Drzewko Czasu. Posłuchajcie, jak szumią jego gałęzie.
Witajcie, dzieci! Jestem Pan Drzewko Czasu. Przez cały rok obserwuję świat i wiem, jak zmienia się przyroda. Chcecie razem ze mną odwiedzić wszystkie pory roku? Jeśli tak, machnijcie rączkami wysoko do góry. Spójrzcie. Najpierw przychodzi wiosna. Moje gałązki pokrywają się małymi pączkami i pachnącymi kwiatami. Ptaki wracają z ciepłych krajów i śpiewają swoje piosenki. Rozciągnijcie rączki wysoko jak moje gałęzie. Teraz machajcie nimi jak wiosenny wietrzyk. Pada deszcz, świeci słońce, a na niebie pojawia się coś kolorowego. Co to jest? Tak, to tęcza. Teraz czas na lato. Moje liście są gęste i dają cień, w którym można odpocząć. Słońce świeci mocno. Czujecie ten ciepły powiew. Teraz nadchodzi jesień. Moje liście zmieniają kolory na czerwone, żółte i pomarańczowe. Niektóre spadają na ziemię, tworząc miękki, kolorowy dywan. Stańcie na paluszkach i udawajcie, że spadacie jak liście. Delikatnie opadamy na podłogę. I hop! Co zbieramy jesienią pod drzewami, co ma brązowy płaszczyk i gładki środek? Tak, macie rację, to kasztany. Jesień szeleści wesoło liśćmi, pan drzewko tańczy w barwach pięknych i ślicznych. Brrr, czujecie chłód? To przyszła zima. Teraz odpoczywam. Moje gałęzie są puste, ale śnieg okrywa mnie miękką kołderką. Zróbmy wielką kulę śniegu. Rączki szeroko, turlamy w powietrzu, turlamy i udajemy, że lepimy bałwana. Co zakładamy na głowę zimą, żeby było nam ciepło? Czapkę czy parasol? No jasne, że czapkę. Ach, jaka to była wspaniała podróż. Poznaliśmy wiosnę, lato, jesień i zimę. Każda pora roku jest wyjątkowa i potrzebna. A która wam się najbardziej spodobała? Poproście rodziców, aby pomogli wam napisać w komentarzu waszą ulubioną porę roku. Do zobaczenia, moi mali odkrywcy. Pamiętajcie, natura zawsze się zmienia, a ja będę tu czekał na was w każdej porze roku.
Dzięki, że byłeś z nami do końca. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał Bajkowykompas. Do zobaczenia następnym razem.